Witam Was wszystkich. Wiem, że dawno mnie nie było, ale strasznie dużo się działo u mnie i chciałam Wam mniej więcej trochę powiedzieć, co się u mnie działo i o co chodzi. <laughs> Dlaczego mnie tak długo nie było, więc e, po pierwsze, musiałam wszystko skończyć, co było związane z, z szkołą. Jak, wie, e, jak wiecie, ja miałam, teraz byłam w tym roku w T Y, czyli tak jakby w pierwszej liceum. Ja o tym roku trochę mówiłam w moim filmiku o systemie edukacyjnym w Irlandii, ale o nim nakręcę jeszcze oddzielny filmik o tej klasie i po prostu strasznie dużo się działo. Nawet w związku z tym, że byłam w tej klasie, byłam w gazecie. E, to jest Sentinel, trochę się zmoczył, no ale cóż. E, zaraz wam pokażę zdjęcie. E, o, tutaj jest zdjęcie, w którym byłam. I tu ja jestem. Nie wiem, czy to pewnie będzie widać, czy nie będzie. Pewnie nie będzie. Um, więc naprawdę dużo pod koniec roku, bardzo dużo rzeczy się działo. E, mieliśmy wycieczkę do Westportu, no naprawdę bardzo, bardzo dużo. Co jeszcze do tego było masakryczne, że miałam infekcję oka i tak po pierwsze <laughs> miałam infekcję tego oka, później mi przyszło na to oko, później miałam w dwóch oczach i dalej... Zamknę drzwi, bo kot miauczy. Um, I dalej mam tą infekcję, już nie tak bardzo, już jej nie widać, e, ale dalej ona jest. Byłam u lekarza, lekarz dał mi krople, krople mi nie pomagają, nie chce mi nic innego dać, do okulisty nie chce mnie wysłać. E, tak to jest z irlandzkimi lekarzami. No, e, więc e, co jeszcze? Przeprowadzałam się, już nie mieszkam w tamtym mieszkaniu, już mieszkam w innym. Jak widzicie, jest inne otoczenie, teraz jesteśmy u mnie w salonie. E, myślę, że rzadko tutaj będziemy, chociaż no się zobaczy. Więc tak to było i co jeszcze? Dostałam pracę, za którą pewnie dużo Was trzymało kciuki, um, więc bardzo, bardzo, bardzo się cieszę. Praca moja to pracuję tutaj w hotelu i y, pracuję na funkcjach, czyli na różnych um, spotkaniach firmowych, znaczy no na jakichś balach, na um, weselach i ja po prostu tam jestem jako kelnerka, ponieważ w wieku, um, no, w wieku szesnastu lat w Irlandii można pracować legalnie, ale tylko osiem godzin chyba tygodniowo i trzeba mieć tam jakieś swoje przerwy i tak dalej, więc nie mogę zbytnio pracować w przeciągu tygodnia, czy tam w restauracji jako kelnerka i muszę pracować no te osiem godzin tygodniowo, więc to jest naprawdę mało, więc ja pracuję na funkcjach. Funkcje trwają mniej więcej chyba cztery godziny, tam od piątej No i tam zależy, jak długo y, trwa wesele czy coś. Ostatnio pracowałam od piątej do ósmej, więc nie jest źle. Najgorsze jest tylko to, że pracuję w weekendy, a ja w weekendy chcę wychodzić na miasto i na imprezy, a tu jest lipa, bo <laughs> jestem w pracy. No ale cóż, będę przynajmniej miała pieniądze na wakacje i nie będę musiała ciągnąć tych pieniędzy od mojej mamy. Eee, no, więc bardzo się z tego cieszę, że dostałam tą pracę. Mam nadzieję, że jak skończę te siedemnaście lat już, to będę mogła pracować e, normalnie. Więc to chyba na tyle, y, co z informacji. Zaraz nakręcę dla Was filmik z produktami e, na miesiąc maj, ulubieńcami na miesiąc maj. Wiem, że trochę spóźnione, ale naprawdę nie miałam czasu, przepraszam Was serdecznie. No i to chyba na tyle. Do zobaczenia. Pa!